Cześć, witam Cię, wędrowcze internetu. Dzisiaj przybyłem tutaj do Ciebie i zawracam Ci głowę, aby pokazać Ci, jak sobie wpisać wszystkie obecnie aktualne kodziki do AFK Areny i na pewno żadnego nie pominąć i na pewno nie zrobić sobie nic z kontem, tak? No. Są dwa sposoby. Jeden jest przez apkę napisaną przez fana, jest ona w 100% bezpieczna, jest na GitHubie, więc nie ma żadnego problemu. A druga to jest oficjalna strona Lilith, tak? Czyli twórców gry. Najbardziej bezpieczny, na najbardziej przestraszonych sposób, tylko trzeba tam troszeczkę ręcznie przyklikać. No i nie jest to automatyczne, nie? Więc troszeczkę jest roboty. Pokażę Ci oba. Pierwszy pokażę ten przez apkę napisaną przez fana, a drugi to będzie ten przez stronę Lilith. Zbychu, mój kot Zbychu tu przyszedł. Weź się Zbychu usuń. Dobra, więc tutaj Ci piszę teraz, jaka minuta jest pierwszy sposób, a jaka minuta jest drugi sposób. I możesz sobie obejrzeć, który chcesz, możesz sobie obejrzeć oba, nie? Dobra, więc pierwszy sposób lecimy przez apkę. Pierwsze co, sobie wchodzisz w sklep Play, nie? Czy tam jak tam to tam masz, nie? Może być na iPhone'ie. Wpisujesz sobie AFK Redeem, widzisz? AFK R E D E M, pyk. Wyszukuję Ci tą aplikację od AFK Redeem, zawiera reklamy 4.8, no i ta ikonka, nie? Klikasz ją sobie, no i ją sobie tutaj instalujesz, nie? Ja oczywiście mam zainstalowaną, sobie nie zabierać czasu, więc klikam sobie otwórz. Jak Ci się ona otworzy, to wygląda ona w sposób następujący. I jak widzisz tutaj, masz wszystkie kody i od razu pokazują, co te kody dają, nie? No i masz również napisane kody na biało, na szaro i z takim dopiskiem expired, czyli że się wygasły, nie? No bo AFK się zaczął tak robić, że kody po prostu mają czas trwania jakiś i masz tu wszystkie stare kody, też możesz sobie zobaczyć, co było kiedyś, ale wygasło, nie? Na przykład jak wprowadzili Witchera, no to było tak, nieważne. Dobra, więc lecimy tak, zaczynamy od tych trzech kreseczek tutaj. Masz user ID, nie? I teraz tak, skąd wziąć swoje user ID? Przechodzisz do AFK Areny, w ogóle odpalę sobie notatnik, czekaj, żeby go nie wpisywać jak debil. I tak, i tutaj masz swój user ID, tu, nie? Przepisujesz go sobie. 1, 4, 4, 6, 5, 30, 29 i jest git, nie? I teraz tak, wracasz sobie do apki, wpisujesz sobie ten swój user ID, to jest dobre, to ta apka ci go zapamięta. Zaznaczasz sobie wszystkie kodziki, jakie ci się marzą. Możesz sobie nawet w te w Expired też zatyknąć, nie? Nie ma problemu. Tych już nie możesz, ale te możesz wszystkie. Upewniasz się, że wszystko zaznaczyłeś, nie? I dajesz sobie tutaj na tego takiego prezenta. I on cię teraz prosi o twój kod do konta. Spokojnie, on ci nic nie może zrobić na tym koncie, ale musi mieć ten kod weryfikacji, żeby po prostu móc ci wrzucić te kody, nie? I ten kod i weryfikacji i tak się odświeża za 2 minuty, więc na spokojnie. No, wracasz sobie do tego.
I sobie wpisujesz swój kod weryfikacji i dajesz redeem. Pyk. I teraz, chłopie, mieli ci to, nie? Leci ci wszystko po kolei, każdy pod po kolei. AFK ma tam jakiś antybotowy ten frequency limit, nie? Dlatego to tyle trwa, bo musi ograniczać w tym frequency limit, nie? Więc sobie grzecznie czekamy. No i na dobrą sprawę to jest już, nie? Jak już wiesz jak, to już nie musisz oglądać, ale pokażę Ci jeszcze, że faktycznie to się wydarzyło, nie? No i co jak coś, to ta apka jest oczywiście aktualizowana, więc nowe kody wychodzą cały czas, nie? Tak jak mówię, ja jej używam już od dobrych wielu miesięcy. Tak w ciągu jednego dnia kody tutaj wchodzą, nie? No a czy wyciągniesz kody jutro, czy wczoraj wieczorem, czy dzisiaj rano, to nie ma znaczenia. No. <clears throat> No jeszcze chwila, wiesz, im więcej kodów, tym więcej tam mieli, nie? No bo musi każdy kod po kolei wpisać, nawet jeżeli miałeś go wpisanego, to i tak go wpisuje i ewentualnie zwróci komunikat, czy on już był. No. Sobie tutaj dam ten notatnik. Jeszcze mi się przyda. Ok. No i masz jakie konto, jaki serwer, jaki kod został użyty, jakie już zostały użyte, no i które już były, wiesz, przedawnione, nie? Więc widzisz, nawet jakieś losowe konto stare masz tutaj, że nie wpisałem, ma Edri 2023. No i co, jak sobie przejdziesz teraz do AFK, to wszystkie kody, które były pod Redeem, przychodzą Ci tutaj na pocztę, nie? Pamiętaj, żeby je wyciągnąć w ciągu 7 dni, dajesz sobie zbierz wszystko i wszystko tutaj sobie odbierasz, nie? Zapraszam Cię do mojego pierwszego odcinka. Tam jest pokazane, jak odbieram sobie 100 scrolli, więc możesz sobie zobaczyć, jak wygląda odebranie wszystkich nagród naraz. No i dobra, to tyle z pierwszego sposobu. Lecimy na drugi. Na drugi muszę zmienić scenę. No i tak, potrzebujesz dwóch stron. Pierwszej oficjalnej strony od Lilith i wrzucę Ci ją jako pierwszy link i to jest ta strona, którą widzisz. Czekaj, trochę ją zmniejszę, żeby było ładnie widać. To jest oficjalna strona od Lilith, czyli od twórców gry. Tutaj sobie wpisuję w swój UID, a tutaj verification code, nie? A druga strona to jest taka strona, która się nazywa AFK Arena Redeem Codes, nie? To też jest przez jakiegoś fana zrobione. No i co? I tutaj na tej stronie masz, kurde, też opisane właśnie wszystkie kody, nie? I kiedy on został, kiedy on wyszedł, co daje i jak ten kod się, kurde, nazywa. I teraz tak, robimy to ręcznie, no ale jest najbardziej bezpieczny sposób, tak? Czyli przechodzimy na ten redeem, tak? Jeszcze raz to ściągnę.
O, jest ładniej. Znowu przechodzimy tutaj w AFK Arenie do naszego ID. Kopiujemy je sobie. Ja już mam zapisane, więc drugi raz nie muszę. Oj, sorry. Wpisujemy to w ID. No i oczywiście w Verification Code wpisujemy nasz Verification Code. Czyli 268281. Oczywiście ty będziesz miał swój, nie? Więc nie przepisuj ode mnie. Dajesz login. Jeżeli wszystko poszło dobrze, to masz tutaj login successful. No i co ci pozostało niestety teraz? Tu możesz sobie wyjść, wchodzisz na tą stronkę, no i mielisz wszystkie kody po kolei, nie? Pyk, kopiujesz, gift code, wklejasz i redeem. Jak widzisz, masz errora, this serial code batch has already been used. No bo jak widziałeś przed chwilą, wszystkie kody użyliśmy aplikacją, nie? No, ale jeżeli jakiegoś kodu nie użyłeś, to wszystkie po kolei sobie lecisz, nie? Jak robisz to za pierwszym razem w nowym koncie, no a jak nie pamiętasz, jakie kody wpisałeś, a jakie nie, no to musisz wszystkie przeklikać. Jak widzisz, ten already expired, nie? Też go tutaj mają. No i co? I sobie lecisz po kolei, wszystkie kopiuj, wklej, redeem. On ci tutaj mówi wszystko, czy ten kod został, czy on do ciebie poszedł, czy już został użyty, czy przedawnił się po prostu, nie? No i to jest taki najbezpieczniejszy sposób, no bo to jest ich oficjalna strona, nie? Po wszystkim jak skończysz, dajesz sobie exit, dzięki czemu cię wylogowało, nie? Do tego sobie tutaj sprawdzasz na poczcie, bo na pocztę ci przyjdzie wszystko, co sobie tam dałeś, nie? No i co? No i tyle, nie? To są te dwa wspaniałe sposoby, <clears throat> jedyne właściwe. Czy na iOS-a jest ta apka? No powiem Ci szczerze, nie wiem, nie? Ja używam Androida od zawsze i na pewno na Androidzie działa. Jeżeli tej apki nie ma na iOSie, no to musisz lecieć ręcznie, nie? No i co? Polecam te kody, nie? No bo zobacz sobie tutaj, co oni teraz dają. Tu masz za te 2,60 scrolli, tu masz kupę golda i diamenty, kolejne diamenty i scrolle i kolejne 30 scrolli, nie? Więc dostajesz kupę diamentów, kupę golda i 95 scrolli do otwierania postaci tak o, nie? A patrz, co tu się działo wcześniej, nie? Jakieś karty do Star Guide'a, więcej, więcej wszystkiego, nie? I wiesz, oni cały czas to dają, to nie jest tak, że to latami się czeka, tylko oni cały czas to dają. No. Więc jeszcze raz na koniec powiem, zapraszam do mojego pierwszego odcinka. Gdzieś tutaj pojawi Wam się link, nie? Tam sobie właśnie zaczynam z tymi wszystkimi kodami obecnymi i pokazuję, jak można się pobawić w awku i jednocześnie bardzo szybko progresować. Dobra, to tyle. Kocham Was. Dziękuję bardzo. Wspaniałej gry życzę. Jakbyście mieli jakieś pytania, piszcie. Bardzo chętnie odpowiem. No i dzięki za obejrzenie i cześć.